Cześć! W dzisiejszym odcinku przygotujemy szybki makaron z wołowiną w uproszczonym sosie a la ragu bolognese. Do dzisiejszego przepisu będziemy potrzebować mieloną wołowinę, cebulę, czosnek, pora, marchewkę, jedną puszkę pomidorów, koncentrat pomidorowy, sól, pieprz oraz trochę mozzarelli. Wszystkie warzywa, czyli cebulę, czosnek, pora oraz marchewkę kroimy w drobną kostkę. W oryginalnym przepisie nie ma czosnku, ale my go dzisiaj... O k***a, przytrzymam już. Dobra. W oryginalnym przepisie nie ma czosnku, ale my go dzisiaj dodamy. Właściwie mając przygotowane tak warzywa, pozostaje nam tylko wszystko wrzucić na patelnię, dodać pomidory i przyprawy. Na rozgrzaną patelnię wlewamy łyżeczkę oliwy z oliwek, następnie podsmażamy całe nasze warzywa. Kiedy warzywa są już lekko zeszklone, dodajemy całe mięso i podsmażamy wszystko razem. Na tym etapie, kiedy mięso jest już podsmażone, fajnie by było dodać bulionu, ale z racji tego, że my robimy dzisiaj uproszczoną wersję, to dodajemy tylko pomidorów w puszce i dużą łyżeczkę koncentratu pomidorowego. Wszystko dokładnie razem mieszamy i za chwilę będziemy doprawiać solą i pieprzem. Tak prezentuje się nasz makaron. I jest to według mnie taka lepsza wersja studenckiego spaghetti, które ja wielokrotnie robiłem na studiach, czyli makaron, mięso, passata posypane odrobiną bazylii. Mamy tutaj odrobinę więcej warzyw, których pokrojenie zajęło nam dosłownie 3 minuty, dlatego spróbuj tej wersji. A teraz, jak zawsze na ekranie wyświetla się makro i kalorie dla tego posiłku, a wszystkie produkty, które są potrzebne do wykonania tego przepisu, jak zawsze znajdziecie w opisie filmu. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć! Jeśli podobał Ci się dzisiejszy odcinek, proszę daj nam znać. Możesz to zrobić zostawiając nam komentarz pod filmem, dając nam lajka lub po prostu subskrybując nasz kanał. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!